Dobra, zaczynamy. Zaczynamy motovloga. Spokojnego, luźnego. Jak widzicie, brat kupił sobie nówkę MRF 140 RC. Spokojnie jest na dotarciu. Ładnie w książce opisane, jak ma to przebiegać. Więc spokojnie. Jedziemy. No krótka przyjażdżka, fajna pogoda, ładna, cieplutko. <laughs> Może sprawdzę się na górce jakiejś, jak moje HQ idzie. No. No i coś tu pogadamy sobie. No może pierwsza rzecz to jest taka, że tutaj wracamy na pitbike'ach. Będą fajne przygody, fajne filmiki. No będziecie obserwować wszystko fanpage'a, będziecie wiedzieć, co jest grane, co pięć. No będzie fan, będzie zabawa. O to chodzi, jazda na pitbike'ach. Zapewne wielu z was widziało ogłoszenie mojego MRF na OLX-ie. Tak, sprzedaję swojego HQ, ponieważ też taką będę nówkę kupywał RC, jak brat, od pitbike MRF Gryfice. No myślę, że nówka dłużej mi posłuży, będę bardziej zadowolony z niej niż teraz ze swojego HQ. No zajebiście się prezentuje, zajebiście jeździ. No przede wszystkim nowy, nie? Zazdro w chuj. <laughs> Jedziemy sobie na taką małą żwirownię, zobaczyć i z powrotem wracamy. Bez szaleństw, ale z zabawą. Z zacieszem na mordzie sobie jeździmy. <laughs> Na małych MRF-kach. O Jezus, dziura. Nie wiem, czy brat nie wie, gdzie jechać, <laughs> ale chyba wie. No, we wtorek ten, co będzie, nagrywamy unboxing Loncina. Kolega kupił nowego Loncina, więc będzie unboxing.
Chyba pierwszy taki... No. Chyba będzie to pierwszy taki unboxing Loncina na YouTubie. No, mogę pizdować, nie? Dobra, to raczej musi na spokojnie. Musi chyba tam z 1800 km zrobić, tak spokojnie, tak w takich trzech krokach. Ale widzę, że go rozpiera energia. I będzie latane. Dwaj bracia na dwóch MRF. Niesamowite. Tego jeszcze nie było. <laughs> Musimy sobie interkomy wszyscy kupić z ekipy, żeby sobie gadać podczas jazdy. Powiem wam, że trzeba mieć tu wprawę. To nie jest takie proste jeżdżenie pitbike'iem, bo naprawdę bardzo go zrzuca. Bardzo go rzuca na takich polach. O nie! Siemano! Co tu robisz?
Jeżdżę, byłem nad morze się przejechać, wiesz?
Ha. O kurwa! <laughs> Wlazło. <laughs> Żeby nie wywrócić, bo nowy. <laughs> A, kamyczki, kamyczki. Dobrze, nie? No i taki króciutki vlog. Myślę, że będzie spoko. Dobry, dobry, dobry.
<laughs> No tak więc, <laughs> koniec motovloga, koniec. Trzymajcie się, do kolejnych filmów. Misia, chodź jeszcze tu się przywitaj z widzami. Chodź. Chodź Misia, przywitaj się z widzami. Kompu robiłaś? Dasz łapkę? <laughs> Cześć, Misia, cześć. <laughs> Co? Gorąco jest?